Ja będę odpowiadał o najnowszej pracy z Szymonem Peszatem. Ogólnie rzecz biorąc, zajmujemy się optymalizacją, poszukiwaniem najlepszej strategii inwestycyjnej na rynku obligacji. Dodatkowo zakładamy również możliwość konsumpcji. A ponieważ no, w historii tych prac pojawiło się już sporo, to krótko może opowiem o jakichś cechach charakterystycznych naszej pracy. Proszę Państwa, no właśnie my rozwiązujemy taki standardowy problem Mertona, czyli optymalizujemy użyteczność typu Hyperbolic Absolute Risk Aversion zarówno na skończonym, jak i nieskończonym horyzoncie. Używamy do tego równań Hamiltona Jacobiego Bellmana, dla których właśnie dowodzimy istnienie określonych równań, dowodzimy odpowiednie oszacowania dla gradientu, tak żeby udało się właśnie zastosować twierdzenie weryfikacyjne. Właśnie w pracy używamy tak zwanych obligacji rolowanych. Wyrażamy i przeszliśmy na dynamikę tak zwaną Musieli, gdzie ceny obligacji nie parametryzujemy za pomocą terminu wykupu, tylko parametryzujemy za pomocą czasu do wykupu. Na pytanie, które może się pojawić, że przecież to może być właśnie nierealne, no bo dzisiejsza obligacja, powiedzmy roczna, jutro staje się obligacją roczną minus jeden dzień, więc nie w każdym czasie możemy znaleźć obligację o zadanym czasie do wykupu. No odpowiadamy, że owszem, ale my rozważamy miary, to znaczy pracujemy na miarach i ta miara będzie wyznaczała nam rozkład czasów do wykupu. Na przykład możemy rozważyć miary w postaci właśnie jakaś kombinacja wypukła miar Diraca punktowych, gdzie każda z tych miar odpowiada danej obligacji o danym czasie do wykupu. I możemy robić to dynamicznie, to znaczy ilość, jak i jakość tych obligacji na rynku może się zmieniać. W chwili pierwszej możemy mieć dostępną obligację 3-letnią i 5-letnią, no, ale w następnym dniu możemy mieć dostępną obligację właśnie 6-letnią i roczną. I możemy swobodnie dzięki temu przeskakiwać pomiędzy tymi obligacjami w sposób dynamiczny.
Ale również jest to operowanie na miarach, czyli nasza strategia inwestycyjna to będzie miara. Ma to również do siebie, że możemy pracować na przykład na obligacjach kuponowych. Nie musimy mieć obligacji zerokuponowych, tylko na przykład tworzymy portfele z obligacji kuponowych. Każda właśnie obligacja psi T1 to będzie jakaś obligacja kuponowa, gdzie psi T1 to będzie miarą właśnie jakiejś tej postaci. I wtedy możemy również tworzyć strategie oparte o obligacje kuponowe. I to już, co już, przepraszam, to, co już wspominałem na samym początku. Udało nam się przy dosyć rozsądnych założeniach przeprowadzić oszacowania dotyczące na gradient odpowiedniego rozwiązania. I to, co mnie szczególnie cieszy, to przeprowadzenie twierdzenia weryfikacyjnego na nieskończonym horyzoncie inwestycyjnym, gdy mamy nieograniczone współczynniki. Bo przy ograniczonych współczynnikach ten dowód jest dosyć standardowy i prosty, natomiast przy nieograniczonych no już jest, trzeba jakiejś tam pomysłowości i jakimś takim trikiem udało się to przeprowadzić. I to może być również pomocne przy różnego typu innych problemach optymalizacji na nieskończonym horyzoncie, gdy mamy właśnie jakiś nieograniczony problem dyskonta w problemie stochastycznego sterowania. No, przypomnijmy na samym początku klasyczny model Mertona. Mamy do dyspozycji konto bankowe i instrument ryzykowny, czyli możemy alokować kapitał pomiędzy te dwa aktywa. I inwestor w chwili T wybiera procent kapitału zainwestowany w akcje oraz procent kapitału przeznaczonego na konsumpcję. No i jeżeli spojrzeć wtedy na to, jak wygląda dynamika naszego portfela, no, oczywiście całość osadzamy o proces Wienera, o procesy Ito. Jeżeli spojrzymy na kapitał, no to on wyraża się takim wzorem. No i kryje się tu pewne jakieś założenie o nieujemności od razu, że zakładamy, że tylko będziemy rozważać portfele nieujemne. No i standardowy problem Mertona polega na tym, że bierzemy strumień konsumpcji, obkładamy go funkcją użyteczności. Tu jest funkcja użyteczności typu Hyperbolic Absolute Risk Aversion, gdzie parametr awersji do ryzyka waha się od minus nieskończoności do jedynki, pomijając zero.
I zostaje na końcu okresu inwestowania zostaje jakaś wartość rezydualna i też dbamy o to, żeby obłożyć ją wartością oczekiwaną, mierzącą naszą satysfakcję. Parametry A i B decydują o tym, jaką wagę przykładamy do właśnie tej wartości rezydualnej, tak, a jaką wagę do tego strumienia konsumpcji, który dostajemy od chwili S do chwili T. Analogicznie możemy rozważać taki sam problem już na nieskończonym horyzoncie, no, gdzie zakładamy, że prawda, inwestujemy w nieskończoność, natomiast no, możemy konsumować kapitał w trakcie. Ja będę operował generalnie, praca dotyczy modelu HJM, w zasadzie nie całego, a tak zwanego czynnikowego modelu HJM, ale żeby lepiej pokazać, o co w tym chodzi, ja skupiłem się na razie na jednym wymiarze. Czyli mam jakąś krótkoterminową stopę procentową, powinno być gdzieś R z daszkiem wszędzie. Na razie przyjmijmy jakieś standardowe założenia co do współczynników, no, ograniczoność, lipschicowskość, no i żeby nie było tutaj osobliwości w sigmie, czyli jakiś jednostajny warunek eliptyczności na te współczynniki załóżmy. No, to standardowy przykład, jaki chcemy, no to jest model Vasicka, no wprawdzie jest nieograniczony, ale z tym sobie też dryft ma nieograniczony, ale z tym sobie umiemy radzić. No takim modelem, który zawsze przy każdej rodzaju optymalizacji wypada i trzeba niejako osobno dla niego analizę przeprowadzać, jest takim tak zwanym model Coxa Ingersolla Rossa. Tam bardzo trzeba uważać na parametry, trzeba zadbać o te parametry, bo inaczej funkcja wartości staje się nieskończona. To zrobili Korn i Kraft w swojej pracy. Załóżmy sobie taki model krótkoterminowej stopy procentowej. No i w takim modelu krótkoterminowej stopy procentowej obligacja, standardowa obligacja o cenie wykupu T, no to jest wartość oczekiwana przy założeniu miary martyngałowej. No i dyskontujemy jedynkę, tak? To jest, dyskontujemy ją zgodnie ze stochastyczną stopą procentową. To możemy z kolei wyrazić jako funkcję stopy procentowej w chwili t. No, wiadomo, że taka funkcja spełnia pewne równanie różniczkowe cząstkowe. Możemy tą funkcję przedstawić jako rozwiązanie pewnego równania różniczkowego cząstkowego i z tego równania różniczkowego cząstkowego bezpośrednio możemy odzyskać, jaka jest dynamika tej obligacji. Po prostu stosując Stosując wzór Ito. Od razu uzyskamy zmienność dla obligacji. Ale jak już powiedziałem, chcemy reparametryzować model. Reparametryzujemy model przy pomocy parametryzacji Musieli. Więc zamiast czasu do wykupu obligacji, zamiast chwili dużego T, wprowadzamy tutaj X, czyli czas do wykupu. No i to generalnie można policzyć dynamikę tego. No ale jak spojrzymy na tą dynamikę, dynamikę od razu napisałem względem miary martyngałowej, ten symbol z gwiazdką jest tu charakterystyczny. No pojawia się tutaj w dryfcie jakaś tam stopa forward. No, chodzi mi generalnie o to, że po zdyskontowaniu ten instrument finansowy nie jest, no powiedzmy, w najogólniejszej postaci lokalnym martyngałem. Czyli no nie może to być strategia inwestycyjna, na zdrowy rozsądek też to nie może być. To nie jest coś, to nie jest, P nie reprezentuje sobą żadnej strategii finansowej. To warto zapamiętać. Jeżeli właśnie reparametryzujemy cenę obligacji poprzez czas do wykupu, to P, zmieniając T, nie reprezentuje żadnej strategii inwestycyjnej. No można to poprawić. Można to poprawić, wprowadzając tak zwane obligacje rolowane, czyli właśnie obligacja rolowana polega na tym, że w każdej chwili dokonujemy inwestycji w obligacje o ustalonym czasie do wykupu X. Tu mamy dynamikę tej obligacji rolowanej ze względu na miarę martyngałową. Możemy dodatkowo przejść, no, optymalizujemy portfel względem miary rzeczywistej, wobec tego przekształcamy całe równanie, żeby za pomocą transformacji Girsanowa, żeby operować miarą rzeczywistą i dynamiką względem miary rzeczywistej. I też wspominałem o tym, że teraz wprowadzamy miary, tak? Dla nas będzie tak, że inwestor ma, no przynajmniej przy konstrukcji modelu zakładamy, że inwestor ma dostęp do całego segmentu rynku obligacji, ma dostęp do wszystkich obligacji. Ale tak naprawdę jak zobaczymy rozwiązanie, to nie będzie musiał, będzie mógł mieć dostęp na przykład tylko do dwóch obligacji, ale to już na samym końcu.
Rozważamy miary znakowe, czyli rozważamy, zakładamy również krótką sprzedaż, psi t może być ujemne, no ale musi się sumować do jedynki. No oczywiście jakiś tam warunek słabej mierzalności też tutaj założyć musimy. Przykład właśnie jest taki, że inwestor może na przykład dokonywać inwestycji tylko na pewnym podzbiorze obligacji, również zakładając tutaj te obligacje kuponowe. No i wtedy dynamika obligacji wyraża się takim wzorem. No i mamy standardowy problem optymalizacyjny. Optymalizujemy ze względu na strategię inwestycyjną, czyli ze względu na miarę oraz na strumień konsumpcji. Rozważamy równanie HJB, ale jak w całości może nie będę wypisywał, dlatego nie wpisałem go zresztą, dlatego że no, zająłby troszeczkę na tym slajdzie. W standardowy sposób wypisujemy równanie. Też sposób rozwiązania jest w pewien sposób standardowy. Rozdzielanie zmiennych z reguły się sprawdza. Jak wszystko się wstawi, jak to planowane rozwiązanie wstawimy do równania, okaże się, że jesteśmy w stanie podać równanie na G. No i równanie na G jest generalnie liniowe. A sam wzór na optymalną strategię przedstawia się w następujący sposób. I konsumpcja też zależy od tej funkcji G. Tak więc należy znaleźć rozwiązanie równania liniowego z warunkiem końcowym określonym, wstawić w odpowiednie miejsca w strategii i dostajemy w ten sposób wzór na optymalną strategię. No dodatkowo jeszcze, prawda, no, spełnione muszą być dwa warunki, więc no to wyjdzie jakiś pewnie układ równań. Jeżeli przejdziemy do miar Diraca, no to jakiś z tego układ równań liniowych wyjdzie, który trzeba będzie rozwiązać. No tu można sformułować jakieś twierdzenie na ten temat, że istnieje klasyczne rozwiązanie, takie, że G jest ograniczoną funkcją. No i jeżeli miara psi i konsumpcja CT spełnia określone równanie, no to wtedy jest to problem optymalny, jest to rozwiązanie problemu optymalnego.
Ponieważ na funkcję G mieliśmy to równanie liniowe, więc niejako możemy troszeczkę wrócić, to znaczy zapisać z powrotem funkcję G jako wartość oczekiwaną, używając jakiejś formuły Feynmana-Katza. No może się to przydać przy okazji na przykład symulowaniu Monte Carlo funkcji G albo też korzystaniu z równań wstecznych, no to już jak to woli. I teraz no ważne jest to, że staramy się to uogólnić właśnie na inne modele HJM. No, co się udało, to tą procedurę, o której opisałem, udało się uogólnić na modele HJM takie, w której stopa krótkoterminowa daje się przedstawić jako funkcja od pewnych czynników. Ale generalnie jest to praktyczny model HJM, obejmuje bardzo wiele różnych praktycznych modeli, jeśli nie wszystkie. Zakładamy, że te czynniki podążają za jakimś stochastycznym równaniem. OB, phi, sigma i lambda będziemy zakładać, no, lista jest dość długa, generalnie ograniczoność Lipschitz działa zawsze, nieograniczoność w pewnych przypadkach, to jest opisane w pracy. No i jeżeli powtarzając całą procedurę do takiego właśnie rynku czynnikowego HJM, gdzie stopa krótkoterminowa wyraża się w ten sposób, dojdziemy do następującej formuły. Otóż możemy zdefiniować sobie operator, który działa na miarach w ten sposób, że pewnej mierze przypisuje właśnie gradient z logarytmu pewnej funkcji f. Ta funkcja f no to jest tak naprawdę cena obligacji o czasie zapadalności t. I można to rozwiązanie wyrazić w ten sposób, gdzie g no, jest w danej postaci. W pracy również znaleźliśmy dokładne rozwiązania dla różnorodnych modeli afinicznych.
Jeżeli przyjmiemy następującą jakąś taką afiniczną specyfikację, gdzie będziemy się mogli jakimś gaussowskim modelem wspomagać, no to wyjdzie nam z tego pewne równanie. To te parametry P to są rozwiązania jakiegoś równania deterministycznego. No a tutaj taka, powiedzmy, rzecz, która się nie znajduje w innych pracach. Wyliczyliśmy portfel optymalny dla tak zwanego modelu G2++. On jest dość popularny również w praktyce. Jeżeli na przykład inwestujemy w konto bankowe eta 0, w obligacje o terminie wykupu x1 i obligacje o terminie wykupu x2, no to wtedy dostaniemy rozwiązanie explicite wyrażone za pomocą pewnego rachunku macierzowego. Inne przykłady, które tutaj można rozważać i dla których te różnorodne strategie można wyliczać, no to są właśnie rodzina modeli HJM Swenssona, różnorodne modele stopy krótkoterminowej. Mamy również w pracy model CIR wyliczony dla pewnego zestawu parametrów, w zasadzie dla negatywnej awersji do ryzyka pozostałych to trzeba, w pozostałą analizę nie wchodzimy. Jest pewien rodzaj modelu gaussowskiego.
No i powoli proszę zbiegać do konkluzji.
Tak też zamierzam. Optymalna strategia inwestycyjna na nieskończonym horyzoncie zmienia się tylko tyle, że zamiast równań parabolicznych rozważamy równania eliptyczne. No ale tutaj ponad te założenia do skończonego horyzontu, ponad te założenia do skończonego horyzontu musimy jednak założyć troszeczkę więcej, bo okazuje się, że to rozwiązanie, które miało sens dla właśnie, że model, który był rozwiązywalny w skończonym horyzoncie, a nie jest rozwiązywalny na nieskończonym, bo tam funkcja wartości właśnie wybucha, staje się nieskończonością. To jest taki dosyć prosty model i w tym prostym modelu już jest problem, więc to rzeczywiście wymaga dodatkowych założeń. Jest, tak jak już wspominałem, cała praca jest na archiwie. Bardzo dziękuję za uwagę i przepraszam.